This could take some time. Hey.
Hej, witajcie. Dzisiaj jest kolejny, a, kolejny nietypowy odcinek e, o takiej jednej osobie, e, którą strasznie ja jej nie lubię. Oczywiście teraz. Teraz wam od razu...
Ja tu jestem.
No, a ze mną dzisiaj jest
Oliwka.
Oliwka! Dobra, to teraz patrzcie, wpiszę tylko jej nazwę, która jest normalnie...
I kliknij na jej profil, tam będzie coś takiego napisane.
No, poczekaj, tylko wezmę Enter, kliknę. O, tu jest oczywiście. To jest, poczekajcie, tylko wam zrobię jeszcze tak specjalnie, że... O, tutaj wezmę, o, tutaj, tak tym kres, tym flamastrem wam tutaj ją zaznaczę. Jest oczywiście V I P-em, ale możemy jej zamawiać, zamazać ten V I P, bo możliwe, że niedługo zostanie zablokowana. I tak. I teraz wejdźmy sobie na jej profil, oczywiście. I zerknijmy, co ona tutaj ma. Zobaczcie zaraz, co tutaj ona napisała. O, i od razu wam pokażę, jak ona wygląda. Sekundę.
<clears throat> Sorry.
O, tak ona wygląda. <laughs> Dobra, spoko. Ona tak wygląda. To jest jej status, a wcześniej był kompletnie inny status. Tutaj jest oczywiście jej level, nick, no i V I P oczywiście. A tutaj są jej przyjaciele, więc teraz zerknijmy sobie na jej oczywiście profil. Zobaczmy sobie profil.
O tak g.
Jezu, co?
Wiem.
Teraz zerknijmy sobie w jej... Nie, w księdze gości to nie było. O, tutaj ja pisałam. Tylko zobaczcie, on sobie sam. No, tu jest Nef. Nie, tu miało być napisane konto Oliwia Nowakowska. To konto jest super. Jak mogę mi go oddać? Nie rozumiem właśnie tego, nie umiałam tego. Tu Nef, właściciel Oliwia, oczywiście Nowakowska, a to nie jest prawdziwe. Nie jest naprawdę prawda. I teraz oczywiście tu jest w ogóle takie, no. A, oczywiście, zerknijcie sobie to, co tutaj wam teraz...
Nie.
O.
Możecie ją zgłaszać.
Właśnie, ja ją tu... Zgłoście ją, jak będziecie... Mo- oczywiście ja was będę prosiła, żebyście ją zgłosili. Zobaczcie, co tutaj jest. To jest oczywiście o wiadomościach. I tutaj też.
O mnie i od mojej koleżance właśnie Oliwce, która ze mną teraz rozmawia.
Podszywałaś się pode mnie.
No właśnie, i tutaj są te dwa, które byście mogli, proszę, żebyście ją zgłosili jak natychmiast, bo po prostu chyba, że chcecie też mieć, być pod, żeby ona się pod wam podszywała. Dobrze. Oczywiście ja bym z chęcią je teraz zgłosiła, ale nie chcę się na razie tego zgłaszać. No i to jest właśnie ta osoba. I właśnie tutaj my mamy razem, gdzie ty jesteś, muszę ciebie znaleźć znajomych. Czekaj chwilę. Co to było? Mhm.
<clears throat>
I muszę sobie teraz tylko... O, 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 tu jest Britney, tu jest Britney.
Jak będziecie słyszeć, znaczy...
A to moja! Poczekaj, poczekaj, poczekaj. A to jest moja bardzo dobra znajoma, w sumie to też można powiedzieć, że przyjaciółka, ale nie najlepsza, tylko taka przyjaciółka. Yy, I proszę, żebyście subskrybowali jej kanał. Oczywiście ona jest dobra. Ale oczywiście tamta, co wam ją pokazywałam, nie jest zła. Jest zła tamta, o. Taka ona jest, o. Mm, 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 mm.
Taka, taka, o, taka.
<laughs> Ale ją możecie subować oczywiście, ją. A u niej, u niej to są...
Kogo, kogo?
Do ciebie! To jest, u niej to suby są mile widziane. O, tak.
Ale wiesz, co jest dziwne, że mi się nie pokazuje, że mam jakiś filmik.
Mhm. No dobra, więc no, y, jeszcze sobie możemy coś y, porobić w sumie. Chciałam wcześniej...
Ale tak, tego nie wrzuciłam, ale jestem głupia.
Ja, ja za wcześniej chciałam nagrać w ogóle tego, tego z hakiem, co nie? I w ogóle nagle patrzę, a tu po prostu... A.
Potem patrzysz i co?
No i po prostu patrzę, o nie, nie zapisał się filmik, a nagrywałam go o, gdzieś równo dziesięć minut. Dobra. Mhm. Więc tak, co jeszcze możemy porobić w sumie? No to, to już... Co to było? No to tak, to już wiemy, że tamtą oczywiście kotka, kotka. Weź się przybliż, bo cię słabo słychać. Kotka, yy, tam.
Zero.
O, lepiej. Kotka, takie serduszko, jakieś tam litery. To ją proszę zgłaszać. Jakieś tu chyba pięć było, zero. No oczywiście, to ją proszę zgłosić, bo to, bo to jest zły, zły człowiek.
Chore. Więc zgłaszaj.
Ła, tu zrobię taką buzię. Ha, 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 ha. No i oczywiście ja tu właśnie mam ją w statusie. Możecie sobie od razu zobaczyć.
I od razu mówię, że możecie spróbować na nasz kanał, oczywiście mój i jej, a jak wam, i od razu wam powiem, jeżeli filmik się wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę, a teraz zacznijmy może od prawdziwego filmiku. To zaraz zobaczymy się. No właśnie, też to słyszę. Dobra, już jestem... Um, u kogo to gra muzyka?
Dawid gra w Angry Birds.
Angry Birds, a okej. No dobra. Uff.
Poczekaj, to ja już wchodzę.
Dobra, to szybko wchodź, bo ten, już mam mało czasu. Yy,
To możesz y, połączyć te filmiki jakimś takim programem, na przykład mówię markerem.
wiem, ale to zaraz.
No, spoko. Ja już też zaraz zacznę nagrywać. Czekaj, no.
Ale to trzeba sobie zainstalować taki program.
No tak, ale ja ci mogę wysłać swój pizza.
Okej. Ale mi się zacina.
Jeżeli mam to w ogóle na pulpicie.
Pewnie dużo osób teraz to widzi, ale patrzcie, zrobimy sobie tutaj takie... O, patrzcie, bąbelki. To zróbmy. Aha.
Czekaj, wyślę ci coś takiego, tylko to się nazywa y, chcący wyrwał przyjaciółki, nie wiem czemu, ale to nieważne. Y,
A, dobra, już się zaczęło. A, nie, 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 nie chciałam tym ruszyć. Jezu.
no bo nie i to.
A! Czekaj, ja nagrę... Poczekaj, ja na razie sobie gram w ten zwykłe takie Transformers.
O.
Ej, czekaj, Oli, zaraz ten, zaraz.
A myślałam, że się nie loguje na YouTube.
Dobra. Ej, poczekaj, zrobię jeszcze pauzę.
Aha.
Zobaczcie. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale mam diabełka w statusie. Jak nawet tego nie widzicie, to patrzcie, dam wam tutaj w takie kółeczko. Tu jest diabełek. To jest dziwne.
Arturo, działaj!
To jest bardzo dziwne. Mam tu diabełka. To jest chore. Czy mi się znowu ktoś włamał? Nie no, jak się ktoś włamał, to ja jestem zła, no. Chyba przestanę wtedy już nagrywać, bo to jest naprawdę w ogóle. Ale nie przebrał mnie ani nic. Hasła nie zmienił, to jest dziwne, ale diabełka mam. Dobra. Eee, zmieniłam szybko hasło, jak zrobiłam chwilową przerwę. Ale mam nadzieję, muszę sobie zmienić. Znaczy, nie, nie, ja już zmieniłam, a, e, jak już zrobiłam e, to. Dobra, piszę, ale nudy, że niby się nie przestraszyłam tego hakera. Dobra, lognę się teraz z tego konta i pogram sobie. Ej, ty jesteś na Prop Huncie?
Na Prop Hunt jeden.
Aha, dobra, poczekaj.
Dobra, czekaj.
Mhm.
<laughs> Kurde. No, dobra, już się zaczęła gra.
Wiecie co? Coś wam powiem. Już się skończył prawie mój limit nagrywania, więc... O, widzę ciebie, jak ty skaczesz. Więc ten, zakończymy ten filmik. Oliwka poda mi nazwę. Do takiego, żebym mogła zmontować dwa filmiki razem. I to, to jest, to, to się tak kończy pierwsza część tego filmika, więc bye! Pożegnaj się na chwilę obecną.
Pa, pa!